Cześć, witajcie na moim kanale. Mam tyle pucharków, ile widzicie. Zagramy sobie oto na takiej mapie, zanim otworzymy bardzo dużą ilość skrzynek. Bo jest nowy sezon. Mam megaboxa, poprzedni sezon jeszcze mamy nawet. Tu, a tu mamy jeszcze skrzynki i megaboxa i to jest bardzo duży opening. Jeszcze takiego chyba nie było. No dlatego zostańcie do końca i oglądajcie ten oto filmik. A my sobie zagramy na zbiory klejnotów. Właśnie M, z którą w ostatnim odcinku, yy, chyba to był ostatni odcinek, nie za bardzo pamiętam. To jest zawsze ten słupek, on mnie tak zawsze przypomina mi się ta mapa, jak jest. No znaczy, ja ją pierwszy raz <laughs> widzę, ale już tak myślę, że tak będzie. Że będę wiedział, która to jest mapa. O! To patrzcie, tu na bokach to byli tak zrobione, że no ja pierwszy, później on. Dobra. Teraz my to wygrywamy oczywiście. Bo jak można by było nie, nie wygrać. No ale z Edgarem nikt nie ma szans. Naprawdę, ja grałem Edgarem. To ja po prostu, ja nie wiem, jak może być taka dobra postać? Powinna być legendarna i w dodatku jeszcze, że była za darmo. Tak sobie gram, może niektórzy nie lubią, ale to jest moja ulubiona postać. I była w pierwszym odcinku już normalnie. Wow. No i tyle. Chciałam powiedzieć. Teraz już właśnie nie mam co powiedzieć. Powiem, że przegramy to. O sobie jeszcze na koniec. I nie będę miał tyle pucharków. Ale dobra, nieważne, nieważne. Miałem tyle na pewno. Ym. Aha. No taki zwrot akcji. Zwrot akcji. A właśnie ten zwrot akcji oto. Tutaj. No co jak jeszcze teraz nie, my nie wygramy? O. Zobaczcie, jak jest zwrot akcji. Ale śmieszne. Jeszcze takiego odcinka nie było śmiesznego. On już ucieka. No dobra, jednak przegramy, nie? To, to był bardzo dobry meczyk. Bardzo dobry meczyk. Więc się cieszę. Dziękuję bardzo za ten meczyk. Teraz otworzymy sobie skrzynki. No niestety, no nie mam już tyle pucharków. Ale teraz otworzymy sobie pierwszą, małą skrzynkę najpierw otworzymy. Tu mamy małą skrzynkę, uwaga. Mam nadzieję, że w tym odcinku wyleci mi postać. Następna mała skrzynka.
Mała skrzynka. Nie ma nic. Teraz otworzymy sobie tu. Duża skrzynka, uwaga, pierwsza. Nic nie ma. To damy do Edgara i już będziemy mieli go ulepszonego. No nie, prawie, jeszcze może ze skrzynek wyleci. Pieniążki. No skrzyneczkę na sam koniec. A teraz sobie otworzymy te skrzynki. Mam nadzieję, że coś mi wyleci. Bo naprawdę dużo tych skrzynek mam. No na razie tu nic. Do bieżącego sezonu i otwieramy następne duże skrzynki. Uwaga, kolejna. Nic nie ma, ale mam nadzieję, że z Megaboxa będzie jakiegoś. Kolejna. No i Megabox. I otwieramy go nosem. Nie ma nic. Nie no, jak powiem, jak nie będzie teraz w tym Megaboxie szóstki, to ja nie wiem. No po prostu nic. Dobra. Ma być szóstka. Nie! Wyobrażacie to sobie? Jak? Ach, no widzicie. Nieszczęście. Ale w tym nieszczęściu możemy sobie kupić jeszcze studentkę Emz.
I'm only here for the trophies.
Tak oto się prezentuje. No więc ją kupuję. Chciałem kupić tego, tego, nie? Ale nie chce mi się zbierać, cały czas wolę coś innego kupić. No szkoda bardzo, że nie było postaci. Ale mamy studentkę Emz. Dzisiaj przez cały odcinek mamy, stu- mamy Emz.
Say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
No to sobie jeszcze jedną grę zagramy. Na to. Tak właśnie. Na zadymie. Na mapach konkursowych.
Did someone here unfollow me? Gotta get rid of that smell.
I jako mi się podoba bardzo ten skin, choć jest bardzo podobny. Ale i, i tak jest ładny, jak za tyle się tylko za niego kupuje. Jestem bardzo zawiedziony, że nie ma postaci. No, ale to nie jest szczęśliwe. Zbyt. Stać ma Leona, ale ja też miałem, tak jakbym miałem legendarną postać.
Try some zombie by me.
Bo miałem tego. No ale szkoda, że nie legendarną. Bo teraz już nikt nie będzie wiedział, że to jest legendarna. Jak teraz już jestem, teraz to by była mityczna. Więc nie jest to za dobre. Choć rzadkość była taka sama.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
No więc my sobie skończymy to, ten mecz. No i tyle. W tym oto odcinku niestety nie mamy postaci.
I'm only here for the trophies.
Mm, bardzo niefajnie, że nie mamy postaci. Goście. To był nasz. No, więc jeśli odcinek wam się spodobał, troszkę smutny, bo
Hashtag I'm so gonna win everything.
no, bo po prostu widzicie, nie, nie zdobyłem nic. No więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, ale zanim to chciałbym wam pokazać nowego żołnierza. Pułkownika Ruffsa na pewno już go też sprawdziliście. Ale my sobie tu sprawdzimy. Z głosem go nie sprawdzam. Odbija jak Rico i strzela takimi dwoma. Może trafić jednym. A to ma takie coś. I jak tym strzela, to takie coś i to się bierze. I to ma się ulepszenie i o tyle lepiej. Ale później już nie można tego wziąć. To ma się na całe, no, jak się nie umrze. Bo jak się umrze, to się to kończy. Ale to właśnie tak. Więc dziękuję za oglądanie tego oto odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Dajcie subskrypcję i napiszcie komentarz. Pa, pa!